Biuro turystyczne z buta to profesjonalna obsługa każdego klienta, różnorodne oferty, sami sprawdzeni turoperatorzy, własny, bezpieczny transport autokarowy klasy turystycznej lux, dla grup organizacja od A do Z w kraju i za granicą, wycieczki, wczasy, obozy, zielone szkoły, imprezy integracyjne. All inclusive już przy podpisaniu umowy. Biuro turystyczne z buta to niemal wszystkie oferty w jednym miejscu. Mamy dla Ciebie wymarzone wakacje.
Park linowy Czarodziejskie Liny w Jedlinie Zdroju to wielka dawka adrenaliny dla dorosłych.
To niezapomniana przygoda dla młodzieży.
To radość i atrakcje dla najmłodszych.
Pięć tras linowych dla każdego. Trasa Maluch, trasa Junior, trasa Standard, trasa Ekstremum oraz trasa Tyrolska.
Na terenie parku znajdują się również piętnastometrowa wieża wspinaczkowa z trzema ścianami o różnym stopniu trudności.
Na studwudziestometrową rynnę wjedziesz nowoczesnym taśmowym przenośnikiem narciarskim, a potem u nas wypożyczysz hulajnogę górską oraz górską deskorolkę. Przyjedź do nas z całą rodziną i baw się dobrze.
Jedlina Zdrój! Latem i zimą zawsze atrakcyjna!
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right.
Monika Sułkowska, witam Państwa i zapraszam na informacje.
Po magazynie Muzeum w Wałbrzychu została jedynie pusta przestrzeń. Rozbiórka obiektu jest pierwszym etapem rewitalizacji placu na Rozdrożu, który zyskać ma nową nawierzchnię, pasy zieleni oraz miejsce przesiadkowe komunikacji miejskiej.
Przede wszystkim ten plac będzie miał funkcję bardziej otwartą niż dzisiejsza. Nastąpi zmiana organizacji ruchu na tym placu. Będzie to plac również i węzeł, jako węzeł przesiadkowy w komunikacji zarówno i tej miejskiej, jak i pozamiejskiej. Przypomnę, tutaj się zbiegają również trasy komunikacji pozamiejskiej łączącej Wałbrzych z Boguszowem Gorce.
Znaczenie placu na Rozdrożu nie jest związane jedynie ze zbiegiem linii komunikacyjnych. W pobliżu tego miejsca znajduje się wiele instytucji publicznych, jak budynki Urzędu Miejskiego, Państwowej Straży Pożarnej, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, Zarządu Dróg Komunikacji i Utrzymania Miasta oraz Wałbrzyskiego Muzeum. To właśnie do tej ostatniej placówki należał rozebrany niedawno budynek, w którym znajdował się magazyn. Muzealne zbiory musiały znaleźć zatem inną siedzibę.
Eksponaty zostały zdeponowane no, w samym pałacu yy, i również w budynku, który udostępniło nam miasto przy ulicy Matejki, ponieważ to jest, tam akurat zostały zdeponowane eksponaty działu geologii, które, jak już to kilkakrotnie była okazja mówić, będą w depozycie w parku Stara Kopalnia, tam będą eksponowane, więc można było je no, zdeponować na ten czas potrzebny do przeniesienia na Starą Kopalnię.
Dla Wałbrzyskiego Muzeum to dopiero początek prawdziwej rewolucji. Systematycznie opróżniane są pomieszczenia wystawiennicze, gdyż rozpoczyna się gruntowny remont wnętrza placówki oraz dachu tego zabytkowego obiektu. Wyburzenie budynku magazynowego otworzyło jednak perspektywę na Pałac Albertich z przylegającymi ogrodami oraz pobliski kościół ewangelicki.
No ja oczywiście mogę się tylko z tego cieszyć, bo, bo im piękniej ten plac będzie wyglądał, im będzie stanowił ciekawszy, ciekawszy rejon, ciekawsze miejsce tutaj Wałbrzyskiego Śródmieścia, no to i pewnie muzeum na tym skorzysta, bo ludzie chętniej będą nas odwiedzać.
Projekt rewitalizacji całego placu na Rozdrożu ukończony ma zostać w czerwcu tego roku. Na razie budowana jest koncepcja zagospodarowania tego miejsca. Szczegóły planu uzgadniane są z konserwatorem zabytków oraz urbanistą i plastykiem miejskim.
Natomiast włosy mogę dać wszystkim tym, którzy walczą z rakiem i mają z dnia na dzień to mniej ich. Nie poradzą sobie z tym, a ich dom to już hospicjum.
Skąd bierzesz pomysły na swoje teksty?
Pomysły od siebie, z głowy, po prostu coś, co ja przeżyłem, albo ja to widzę, to próbuję opisać, prawda?
Paweł Ciulemba, pseudonim Smuta, uczestnik trzeciej edycji programu X Factor, tworzący muzykę w stylu hip-hop, odwiedził Wałbrzych na zaproszenie znanego pięściarza Rafała Kaczora.
Pomysł się narodził przy e, imprezie charytatywnej, festyn, f, przy festynie charytatywnym Pomoc dla Dawidka. E, Postanowiliśmy zadzwonić do e, Pawła Ciulemby, aby nas wspomógł swoim występem dla Dawidka. No ta E, Smuda bez, bez żadnych e, negocjacji powiedział, że się zgadza i że wspomoże ten festyn i zagra.
Niestety mój nos, przez który czuć będzie do końca już krew swą, zaś usta podaruję kobiecie jednej, w której się zakocham i ona także w osobie mej. Blizna, która została po operacji, chcę by wisiała w muzeum i w ramkę ładnie oprawić. Zastanawiam się, czy oddać serce, czy czasem nie będzie za słaby i u kogoś innego pęknie.
Smuta wystąpił podczas festynu charytatywnego dla Dawidka, który odbył się w Jedlinie Zdroju. Nie jest to jednak koniec przygody Pawła z Wałbrzychem, ponieważ jak zapowiedział nasz pięściarz, trwają prace nad piosenką, którą Smuta będzie wprowadzał naszego boksera na ring.
Nawiązała się jakaś nić porozumienia, aby stworzyć coś razem i stąd jest, jest tutaj u nas w Wałbrzychu i razem próbujemy coś zrobić. Myślę, że będziemy wprowadzał do ringu przy swoim kawałku.
Ręce jeszcze nie, nerki myślę, że mam zdrowie, więc sądzę, że mogę oddać potrzebującej osobie. Spermą muszę zalać jedną jedyną malę, która ma długie czarne włosy i ciemną karnację, która nosić będzie kolczyki srebrne, kółka dusze, może nawet być cyganką, tylko aby weszła za mną w burzę.
Ale i na tym nie koniec, ponieważ żona Rafała Kaczora, Amelia, została menedżerem Pawła Ciulemby.
Po programie X Factor napi- napisała do mnie Amelia Kaczor, czy bym chciał nawiązać współpracę z nimi. No, na, koncer- na ten koncert charytatywny między innym. No i później została, można po... <laughs> menadżerką jest moją.
Uwielbiała róże, szanowała nasze dzieci, by pochodziła z rodziny, która rozumieć będzie moje teksty. Teksty nie są słabe, co prawda, ale gdy owiniesz rany, to ponoszą jeszcze diabła. Nogi dam osobie, która chce, by pokierowały ciebie tam, gdzie mnie miały, miały tam, gdzie chciały.
Dla tego młodego, pochodzącego z Grodkowa piosenkarza hip-hop jest to sposób na życie. Marzy on o wydaniu własnej płyty. Jego teksty nawiązują do dnia codziennego. Porównywany jest często do słynnego magika, pisze o życiu. W krótkim hip-hopowym utworze opowiada historie, które dotyczą jego samego lub jego najbliższych.
Od dziecka planowałem takie coś. Ogólnie moje marzenie, można powiedzieć.
Zadany przez innych ból, wdarło się cierpienie, odkręcony na full. Stój! Bo wspomnienia lepiej zachowam dla siebie, bo nie chcę, by się o mojej biedzie, ani by przyszła do ciebie, lepiej będzie. Jak jej nie podaruję nikomu, wiem jak to jest i nie chcę, by zabrakło chleba komuś. Słuchawki siomuś, chyba
Z racji tego, że moja małżonka jest jego menadżerem, także będziemy go widzieć dużo więcej w Wałbrzychu i, i coś będziemy tutaj wspólnie, że tak powiem, robić.
Przypomnijmy, że podczas programu X Factor Smuta zadziwił zarówno jurorów, jak i publiczność swoją piosenką Testament, której wzruszający tekst nie pozwala przejść obok bez chwili zadumy.
mi także ciel J P I M P. Chcę, byście wy do grobu ubrali mnie łańcuszki i sygnety, niech mój cały styl ze mną do ziemi będzie wzięty, a moje teksty, które nie doszły do nagrań, proszę ładnie przepisać i puszczać, czytając w radiach. Zatem danych osobowych nie dam, ale umieszczę na klepsydrze, która będzie wisiała w cudzym mieście, wisiała w cudzym mieście, wisiała w cudzym mieście.
O współpracy organizacji pozarządowych z wałbrzyskim samorządem, metodach finansowania N G O przez gminę oraz roli Rady Pożytku Publicznego rozmawiano podczas kawiarenki obywatelskiej. Debata zorganizowana została przez Fundację Merkury. Na spotkaniu w klubie Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej zjawili się przedstawiciele trzeciego sektora oraz magistratu.
W Wałbrzychu jest bardzo dużo różnych organizacji, jest bardzo dużo aktywnych organizacji. Patrząc z perspektywy nawet województwa, to Wałbrzych jest jednym z najbardziej aktywnych miejsc na mapie pozarządowej województwa. Ale mamy oczywiście bardzo duże rozwarstwienie. To już tak jak w całej Polsce, że mamy organizacje takie wolontaryjne, które pracują tylko i wyłącznie dla, na rzecz swoich członków czy na rzecz swoich klientów. Takie organizacje, które realizują zadania publiczne, no i te wielkie organizacje, można powiedzieć, które realizują bardzo dużo zadań i pozyskują bardzo dużo środków finansowych, które sprofesjonalizowały się i potrafią, można powiedzieć, współdziałać z administracją zupełnie na partnerskich warunkach.
Organizacje pozarządowe zajmują się wszelakimi aspektami życia, pomagając osobom niepełnosprawnym, seniorom czy wykluczonym społecznie. Działają również w sferze edukacji, kultury lub sportu. Często są także łącznikiem pomiędzy obywatelami a samorządem lokalnym, badając potrzeby, problemy oraz pełniąc rolę doradczą. Nierzadko zdarza się również, że realizują zadania publiczne zlecone im przez organy gminne, powiatowe czy wojewódzkie.
Samorząd wałbrzyski bardzo wysoko ocenia współpracę z organizacjami pozarządowymi i bardzo sobie tę współpracę ceni. Ona tak naprawdę prowadzona jest już od wielu lat, od początku, kiedy, od dnia, kiedy istnieje, kiedy powstała instytucja samorządu gminnego i miasto zleca cały szereg różnych zadań właśnie podmiotom sektora pozarządowego i z realizacji tych zadań muszę powiedzieć, że jest samorząd bardzo zadowolony.
Można po prostu realizować projekty jako organizacja na przykład dużo taniej, dlatego że wkalkulowuje się, można powiedzieć, powiedzmy szczerze, od razu pracę wolontaryjną, ileś rzeczy dużo tańsze niż na przykład to urząd, który musi wszystko wycenić, każdą pracę, każdą godzinę, każdego specjalisty i to zupełnie jest inna skala wtedy oczywiście realizacji takich zadań.
Spotkanie w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej było również pretekstem, aby porozmawiać o dziesięcioleciu obowiązywania ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie. Kawiarenka zbiegła się również z obchodami Tygodnia Aktywności Obywatelskiej.
Biskup Świdnicki odwiedził szkołę na Gaju. Bądź pozdrowiony, gościu nasz, w radosne progi nasze wejdź. Słowa tej pieśni powitały nietypowego gościa w progach zespołu szkolno-przedszkolnego numer dwa w dzielnicy Gaj.
No takie spotkania są na pewno wielkim przeżyciem i dla dzieci, takim duchowym przeżyciem i dla dzieci, i dla nas. Możemy się tutaj zaprezentować jako szkoła, możemy zaprezentować umiejętności naszych dzieci również, to czy jak je wychowujemy. Możemy pokazać, że to wychowanie właśnie to nie jest tylko wychowanie, przekazywanie wiedzy, ale również to jest taka, taka, takie wychowanie duchowe.
Na takiego porządnego, prawego obywatela, wychowanego w, w miłości do innych ludzi, niosącego pomoc, takiego, który wszystkich traktuje z miłością, który jest każdemu oddany. I w ten sposób na pewno nasze dzieci dzięki takim wizytom będą lepsze, bo same widzą, że przyjeżdża ktoś, kto też, z kogo, od kogo emanuje ten spokój, taka, tak, taka miłość i, i na pewno bardzo dużo dzieci z tego spotkania dzisiejszego wyniosły.
Placówkę przy okazji wizytacji w parafii odwiedził jego eminencja ksiądz biskup Ignacy Dec.
W zespole szkolno-przedszkolnym, którego jestem dyrektorem, odbyło się, odbyła się bardzo ważna uroczystość, spotkanie z biskupem diecezji świdnickiej Ignacym Decem. Takie spotkanie ostatnio odbyło się pięć lat temu, więc jesteśmy szczególnie zaszczyceni obecnością biskupa w naszej szkole.
Pani dyrektor, witając dostojnego gościa, zaznaczyła, że nauczyciele i wychowawcy szkoły starają się wpajać dzieciom chrześcijańskie wartości, takie jak odpowiedzialność za drugiego człowieka i aby w miłości do Boga potrafiły się jednoczyć.
Pani w tym powitaniu powiedziała, że szkoła nie tylko <clears throat> zajmuje się przekazywaniem wiedzy z poszczególnych przedmiotów, tak, ale także, także szkoła jest instytucją wychowawczą i promuje wartości takie moralne, humanistyczne, a także religijne i dba o to, żeby dzieci były odpowiedzialne, żeby były pracowite, punktualne, prawda, cierpliwe i przede wszystkim ofiarne.
Te jakże istotne przesłanie przedstawiły dzieci w przygotowanej inscenizacji opowiadającej o dobrym pasterzu. Ksiądz biskup z chęcią odpowiadał na pytania zarówno zaciekawionych przedszkolaków, dla których nie zabrakło słodyczy i błogosławieństwa, jak i starszych dzieci, które z zaangażowaniem brały udział w spotkaniu.
No myślę, że atmosfera w szkołach, którą odwiedzam, jest bardzo taka właściwa, poprawna. Tak cieszę, cieszę się, że we wszystkich szkołach też jest katecheza. No i jesteśmy teraz w takiej sytuacji, że katecheza jest w szkole i w związku z tym też biskupi mają wstęp do szkoły, żeby, prawda, żeby się spotkać z pedagogami. I w każdym takim odwiedzeniu moim to są takie dwie części. Pierwsza część to jest spotkanie z dziećmi czy z młodzieżą, tak, i jest zwykle jakiś program i mam okazję, żeby dzieciom, młodzieży coś powiedzieć, także oni mi stawiają pytania, bo rzadko czasem biskupa widzą, czy mają okazję z nim rozmawiać i tutaj jest akurat tak, taka okazja, żeby właśnie porozmawiali, żeby zapytali mnie o coś i chętnie odpowiadam. Widzę, że młodzież i dzieci to bardzo dobrze przyjmują i jest też spotkanie w drugiej części z kadrą pedagogów. Mam okazję podziękować, prawda.
Zdaniem księdza biskupa atmosfera w szkołach jest właściwa. Wyraził on zadowolenie z faktu, iż we wszystkich szkołach prowadzone są lekcje religii, co pozwala również biskupom na dotarcie do dzieci i młodzieży.
Bardzo się cieszę, że, no, że szkoła jest nie tylko placówką kształceniową, ale także jest placówką wychowującą. Wychowującą, bo Człowiek potrzebuje wychowania.
Jak zaznaczył ksiądz biskup, spotkania tego typu prowadzone są w dwóch częściach. Pierwsza to spotkania z uczniami, podczas których młodzi ludzie mogą zadawać nurtujące ich pytania.
Czy biskup był w Rzymie? Czy książ- księdzowie mogą mieć żony?
Druga część to spotkania z pedagogami, podczas której istnieje możliwość podziękowania im za pracę edukacyjną, życzenia oraz przekazania im dyrektyw wychowawczych.
Chciałbym życzyć, żeby rzeczywiście to wasze oddziaływanie było nie tylko na sferę poznawczą, prawda, na, na intelekt, prawda, dzieci, ale także na serce, prawda, na wolę, żeby przez nauczanie dzieci, młodzież stawały się lepsze.
Spotkanie z biskupem daje nam dużo rzeczy, możemy się nauczyć na religii dużo rzeczy.
Występy filharmoniczne, popisy solistów, jazzowe aranżacje twórców romantycznych, recitale skrzypcowe, a także rozmowy o muzyce. Tak wyglądała już czterdziesta ósma odsłona festiwalu Henryka Wieniawskiego w Szczawnie-Zdroju. W uzdrowiskowym teatrze przez trzy dni spotykali się melomani oraz kuracjusze, którzy chcieli obcować z muzyką klasyczną. Organizatorem Międzynarodowego Festiwalu Henryka Wieniawskiego był Urząd Gminy Szczawno-Zdrój oraz Filharmonia Sudecka w Wałbrzychu. Prestiżowa impreza rozpoczęła się od złożenia kwiatów pod pomnikiem słynnego kompozytora. Wieniawski do Szczawna-Zdroju przyjechał dwukrotnie w połowie dziewiętnastego wieku i łącznie spędził w uzdrowisku ponad trzy miesiące.
Każda miejscowość chciałaby mieć taką imprezę, z której jest znana, z którą jest utożsamiana. Generalnie biorąc, Szczawno jakby specjalizuje się, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale zwraca uwagę swoją na organizowane imprezy sportowe, szczególnie kolarstwo górskie, ale także i szosowe, no i imprezy kulturalne. Wśród tych kulturalnych można byłoby wymienić wiele, bo i międzynarodowe warsztaty fletowe i powiedzmy inne, ale szczególną rolę to jest właśnie ten Międzynarodowy Festiwal Henryka Wieniawskiego.
Podczas inauguracji festiwalu goście Teatru Zdrojowego mieli okazję wysłuchać solisty skrzypcowego Ershana Kulibajewa, któremu towarzyszyła Filharmonia Sudecka pod batutą Jerzego Koska. Wieczorem z kolei w sali kameralnej placówki wystąpiło trio Krzysztofa Herdzina, które zaprezentowało jazzowe aranżacje Wieniawskiego, Chopina i Moniuszki.
Staraliśmy się, aby tegoroczny festiwal rzeczywiście był międzynarodowy, a więc udało nam się zaprosić wspaniałych solistów o światowej sławie, dyrygenta Marco Parisotto, który jest z pochodzenia Włochem, ale mieszka i koncertuje w Kanadzie, no i dwóch wspaniałych skrzypków.
Oprócz solisty Ershana Kulibajewa na scenie wystąpił również skrzypek Józef Lendwaj oraz Agata Szymczewska. Zaprezentowali się także uczestnicy warsztatów oraz uczniowie szkół muzycznych z Dolnego Śląska. Nie zabrakło także spotkań z dyrygentami, solistami i organizatorami imprezy. Uczestnicy mogli między innymi porozmawiać z nestorką wiolinistyki Wandą Wiłkomirską. Wstęp na wszystkie wydarzenia festiwalu był bezpłatny.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe, tradycyjnie już jutro.